Po drugiej wojnie światowej burzliwy rozwój techniki spowodował, że radiolokacja stała się odrębną dziedziną nauki i zdecydowała o powstaniu nowych rodzajów wojsk. W wyniku narastających potrzeb kadrowych w systemie obrony powietrznej kraju, na podstawie rozkazu ministra obrony narodowej z dnia czternastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku została powołana do życia i od podstaw zorganizowana Oficerska Szkoła Radiotechniczna Obrony Przeciwlotniczej Obszaru Kraju. Na miejsce formowania szkoły przeznaczono koszary w Beniaminowie w rejonie Warszawy. Rozpoczął się okres organizacyjny, który wypełniony pracą od podstaw wymagał od kadry dużego wysiłku i poświęcenia. W tych trudnych warunkach trzeba było wszystko zaczynać od początku, aby stworzyć bazę materiałowo-szkoleniową, rozbudować obiekty koszarowe, zbudować mieszkania dla kadry oraz równocześnie rozpocząć szkolenie podchorążych. Pomimo tych trudności pierwszy rok szkolny rozpoczął się trzeciego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Na tym poligonie podchorążowie kandydaci na techników radiolokacji przechodzili swój pierwszy chrzest żołnierski. Pierwsi komendanci szkoły, pułkownik inżynier Ładocznikow i pułkownik inżynier Gendrykow. Im to przypadł w udziale zaszczytny, ale trudny obowiązek organizacji pierwszego okresu szkolenia. Lipiec tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Dowódca Wojsk Obrony Przeciwlotniczej Obszaru Kraju wyznacza na komendanta szkoły absolwenta Wojskowej Akademii Technicznej, byłego dyrektora nauk Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej, majora inżyniera Wacława Kazimierskiego. Skromnie wyposażone laboratoria techniczne, sale wykładowe poszczególnych przedmiotów nauczania oraz będąca już dzisiaj muzealnym zabytkiem stacja radiolokacyjna typu Redut stanowiły główne elementy zaplecza technicznego w procesie szkolenia.
Pierwsza promocja w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Początek systematycznego zasilania wojsk radiotechnicznych wyspecjalizowaną kadrą. A oto prymusi z grupy pierwszych absolwentów szkoły. Karwat, Rodak, Basta i inni. Druga promocja jest rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty. Po niej następuje dyslokacja szkoły do nowego miejsca postoju. Jelenia Góra. Gród Piastowski Bolesława Krzywoustego. Ziemia po wiekach przywrócona macierzy. Tu wyznaczono miejsce nowej lokalizacji Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej. Piękne położenie koszar i duża ilość obiektów szkoleniowych stwarzały perspektywy usprawnienia nauczania oraz wychowania podchorążych. Jednocześnie przed kadrą stanęły nowe zadania. Adaptacja obiektów koszarowych, rozbudowa bazy szkoleniowej, urządzenie nowych laboratoriów, opracowanie nowych programów. Każdy dzień od pobudki do capszczyku tętni wytężoną pracą. Wymaga hartu i zdyscyplinowania podchorążych, bezwzględnego przestrzegania zasad porządku wojskowego i dyscypliny, a przede wszystkim tężyzny fizycznej. Codzienna toaleta, porządki, śniadanie i wymarsz na zajęcia. Nieustannie rozwija się baza techniczna szkoły. Powstają nowe laboratoria i urządzenia ułatwiające podchorążym poznawanie tajników wiedzy radiolokacyjnej.
Zajęcia ogólnowojskowe zajmują w procesie szkolenia znaczące miejsce i stanowią niezbędny warunek wszechstronnego przygotowania przyszłych oficerów do realizacji stojących przed nimi zadań. Współczesne pole walki wymaga od żołnierza nie tylko przygotowania teoretycznego, ale nawyków i umiejętności praktycznych. Do tradycji szkoły należą coroczne wystawy racjonalizacji i pomocy szkoleniowych. Wzbudzają one podziw publiczności i wysokie uznanie fachowców. Dwunastą wystawę racjonalizacji postępu i techniki zaszczycił swoją obecnością główny inspektor lotnictwa generał dywizji pilot Jan Raczkowski. Eksponaty prezentowane na wystawie wykonane zostały przez podchorążych w ramach prac dyplomowych oraz kadrę, która doceniając potrzebę usprawnienia procesu nauczania, nie szczędzi wysiłku i czasu dla wzbogacenia technicznej bazy szkolenia wojsk. Stosowane masowo techniczne środki nauczania w procesie dydaktycznym przynoszą wiele korzyści i ułatwiają zrozumienie wykładanego przedmiotu. Wysoki poziom pracy kulturalno-oświatowej przyciąga do pracy w zespole młodzież jeleniogórską. Wspólne wysiłki dają rezultaty służące żołnierzom i społeczeństwu. Wychowanie fizyczne i sport w szkole stanowią nieodłączną część szkolenia i wychowania żołnierzy. Zawsze były i są stawiane w rzędzie ważniejszych problemów wychowawczych. Lipiec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Centralne uroczystości obchodów Tysiąclecia Państwa Polskiego. W tej doniosłej uroczystości bierze również udział Oficerska Szkoła Radiotechniczna. Następuje przemarsz podchorążych wojskowych szkół oficerskich, a wśród nich słuchaczy naszej uczelni. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w Warszawie u stóp ufundowanego przez społeczeństwo pomnika lotników promocji podchorążych naszej szkoły dokonuje minister obrony narodowej, marszałek Polski Marian Spychalski.
Pierwszy podchodzi absolwent i prymus Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej podporucznik Grabowski. Serdeczne gratulacje marszałka i nagroda rzeczowa. Idą zwarte szeregi młodych techników. Jutro oni stanowić będą obsługę nowoczesnego uzbrojenia i kadrę wychowawców młodych żołnierzy. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwa w szkole zaszły istotne zmiany. Od października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku przystąpiono do szkolenia kadetów pierwszego roku Technicznej Szkoły Chorążych Wojsk Radiotechnicznych, kształcącej absolwentów w dwu- i trzyletnim kursie nauczania o profilu techniczno-dowódczym. Stopniowe zmniejszanie etatów podoficerskiej Szkoły Zawodowej i Szkoły Specjalistów Wojsk Radiotechnicznych w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dziewięć stworzyło korzystne warunki do przeprofilowania dotychczasowego systemu kształcenia kadr techniczno-dowódczych w szkole. Był to dla Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej okres przejściowy, w którym przygotowywano się do realizacji zamierzeń dydaktyczno-wychowawczych w nowym systemie kształcenia. Wrzesień tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku zapoczątkował w historii szkoły nowy etap kształcenia podchorążych. W tym czasie rozkazem organizacyjnym szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego powołano do życia Wyższą Oficerską Szkołę Radiotechniczną. Z chwilą przejścia na nowy system szkolenia cała działalność nakierowana została na przygotowanie nowych programów, nowej bazy laboratoryjnej i poligonowej, umożliwiającej kształcenie kadr inżyniersko-dowódczych. Spowodowało to również przeniesienie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku Szkoły Specjalistów Wojsk Radiotechnicznych do Chorzowa, a w roku następnym Podoficerskiej Szkoły Zawodowej. siódmego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku obowiązki komendanta Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej i dowódcy garnizonu Jelenia Góra objął generał brygady pilot Julian Paździor. W latach siedemdziesiątych ukształtowana została aktualna struktura organizacyjna uczelni, która oprócz kształcenia podchorążych szkoliła absolwentów wyższych uczelni cywilnych w Szkole Oficerów Rezerwy. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku rozpoczęto dwuletnie studia inżynierskie dla absolwentów Szkoły Chorążych.
Od pierwszej promocji w Oficerskiej Szkole Radiotechnicznej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku mury uczelni opuściło już kilkanaście tysięcy oficerów i chorążych, wszechstronnie przygotowanych techników i inżynierów wojsk radiotechnicznych. Pierwsza promocja absolwentów Wyższej Oficerskiej Szkole Radiotechnicznej odbyła się dziewiątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Kadra dydaktyczno-wychowawcza jest dobrze przygotowana do stawianych zadań. dwudziestu siedmiu pracowników uczelni posiada stopień naukowy doktora, w tym jest czterech doktorów habilitowanych, pięciu docentów, siedmiu oficerów przygotowuje rozprawy habilitacyjne. Ten potencjał naukowy pozwolił na zmiany organizacyjne, przejście na system katedralno-zakładowy. Powstały cztery katedry: katedra elektroniki, katedra nauk humanistycznych, katedra taktyki rodzaju wojsk i katedra zautomatyzowanych systemów dowodzenia oraz zakłady przedmiotów ogólnokształcących, sprzętu radiolokacyjnego, podstaw radiolokacji oraz szkolenia fizycznego, informatyki, dydaktyki wojskowej, a także studium języków obcych. W październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku nastąpiła zmiana na stanowisku komendanta Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej. Obowiązki objął wychowanek szkoły pułkownik dyplomowany inżynier Tadeusz Jemioło. W styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku obowiązki komendanta szkoły przyjął pułkownik dyplomowany Edward Redwans. Pod jego kierownictwem uczelnia kontynuowała proces zmian jakościowych i strukturalnych zmierzających do optymalnego wykorzystania potencjału naukowego i dydaktycznego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku obowiązki komendanta szkoły objął pułkownik doktor inżynier Józef Piekarczyk.
Gruntownej modernizacji uległa infrastruktura dydaktyczna. Zbudowano specjalistyczne gabinety, laboratoria i sale wykładowe. Zasadniczej modernizacji uległy obiekty koszarowe i sportowo-rekreacyjne. Wszechstronnie rozbudowana baza sportowa umożliwiła zorganizowanie przez uczelnię w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Spartakiady Akademii Wojskowych i Wyższych Szkół Oficerskich, w której reprezentacja Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej zajęła drugie miejsce. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w takich samych mistrzostwach szkoła nasza zajęła trzecie miejsce.
I gospodarz. To gratuluję. Ku chwale ojczyzny. Proszę przyjąć. Puchar. Dziękuję.
Wyższa Oficerska Szkoła Radiotechniczna współpracuje z wieloma uczelniami cywilnymi. Szczególne znaczenie ma współpraca z Politechniką Wrocławską. Od roku akademickiego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa przy jej współudziale są prowadzone studia zapewniające absolwentom naszej szkoły uzyskanie dyplomu inżyniera telekomunikacji, wydawanego przez Politechnikę. Obok oczywiście dyplomu ukończenia Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej. Za całokształt działalności dydaktyczno-wychowawczej uczelnia wielokrotnie była wyróżniana przez ministra obrony narodowej medalami pamiątkowymi za osiągnięcia w służbie wojskowej. Komendanci uczelni: Pułkownik doktor inżynier Wacław Kazimierski, generał brygady pilot doktor Julian Paździor, generał brygady doktor inżynier Tadeusz Jemioło, pułkownik dyplomowany Edward Redwans, pułkownik doktor inżynier Józef Piekarczyk, pułkownik doktor inżynier Bronisław Pejkert. Przez blisko czterdziestoletni okres stacjonowania w Jeleniej Górze Wyższa Oficerska Szkoła Radiotechniczna na trwałe związała się ze środowiskiem jeleniogórskim i społeczeństwem Dolnego Śląska. Szkoła nasza jest jedną z pięciu wyższych uczelni funkcjonujących na terenie miasta, liczącą się w województwie jeleniogórskim ze względu na swoją specyfikę i potencjał naukowo-dydaktyczny oraz techniczny. Pomyślnie i z obopólną korzyścią rozwiązywane są problemy miasta i regionu, a także wewnętrzne problemy szkoły we współpracy z władzami miasta i województwa oraz innymi instytucjami. W różnych okresach swojego istnienia, jak również i obecnie, uczelnia nasza odczuwała trudności gospodarcze kraju. Mimo tego proces dydaktyczno-wychowawczy nie uległ zahamowaniu, a podstawowy kapitał Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej, ofiarność, oddanie służbie i kwalifikacje jej kadry stanowią pomyślną prognozę na bliższą i dalszą przyszłość kształcenia kadr wojsk radiotechnicznych Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej.